Oszczędności, czas i zabawa. To jest to, co ja zyskałem dzięki SketchUp. No ale umówmy się, to nie ja mam być beneficjentem tego programu, tylko klient, którego obsługuję. Co w takim razie jest w tym dla niego? Ja nazywam się Maciej Słowiński, projektuję wnętrza w SketchUp od ponad 15 lat. Zapraszam Cię na SketchUp w 3 minuty. W programie SketchUp, dzięki temu, że jest on tak intuicyjny i tak prosty w obsłudze, możesz w bardzo łatwy sposób udostępnić model 3D swojemu klientowi. Ale zaraz, Maciek, przecież jak to udostępnić cały model? To tak jakbym oddawał cały swój projekt. No, tutaj chodzi trochę o zmianę sposobu myślenia na temat tego, co dostarczasz tak na dobrą sprawę klientowi. Dla klienta to też ma być frajda. Przecież wydaje niemałą kasę na to, żeby zrealizować jakieś swoje marzenie dotyczące nowej przestrzeni. Dlaczego ma chodzić do ciebie jak do urzędu, do jakiegoś urzędnika, który tam mu stempluje, rysuje i nie wiadomo co jeszcze robi. On też chce się tym ucieszyć, a SketchUp daje taką możliwość. Jest dodatkowy program, który się nazywa SketchUp Viewer. Klient może go sobie zainstalować i przeglądać projekt na swoim własnym komputerze. To daje mu też o wiele większy wgląd w to, co tak naprawdę się dzieje i jakie są możliwości jego mieszkania. Jest to bardzo proste do zrealizowania. Dlaczego nie? Natomiast to absolutnie nie wszystko. To, że w SketchUpie tak łatwo jest wprowadzać zmiany i modyfikować wszystkie elementy, otwiera zupełnie nową perspektywę przed Tobą, jeżeli chodzi o ofertę, jaką masz dla klienta. Już nie musisz się jakoś specjalnie martwić o ilość poprawek. Tak na dobrą sprawę możesz uruchomić usługę, która polega na połączeniu się z klientem na żywo i w przeciągu godziny bądź dwóch omówienie całego projektu i nanoszenie poprawek na żywo. To jest na pewno o wiele większa wartość i daje o wiele większą swobodę i frajdę dla obydwu stron z całego procesu projektowania niż przesyłanie sobie maili z informacjami o tym, jakie ty masz pomysły, a jaki klient ma pomysły i tak w kółko. To naprawdę bardzo dużo czasu zajmuje. Wystarczy jedno spotkanie online, nigdzie nie musicie wychodzić, możecie to zrobić zdalnie z domu bądź z biura i omówić projekt na żywo, chodząc od pomieszczenia do pomieszczenia.
To tylko niektóre możliwości, jakie daje SketchUp. Jutro opowiem o kolejnych. Zapraszam Cię serdecznie i koniecznie zasubskrybuj mój kanał bądź śledź mnie na LinkedIn, żeby nie przegapić kolejnego odcinka. Do zobaczenia.